Uroczystość Najświętszej Maryi Panny Królowej Polski i scena ewangeliczna z podkrzyża. krzyża. Pod krzyżem jest Najświętsza Maryja Panna, pod krzyżem jest umiłowany uczeń Jezusa Jan. Ciekawe, bo najmłodszy z apostołów, najmłodszy trwał i wytrwał pod krzyżem, a najmłodszy powinien najbardziej się bać, powinien pierwszy uciekać, powinien być sparaliżowany lękiem. To dzięki Maryi wytrwał. Najmłodszy, najmniejszy, to jest klucz dla nas, abyśmy byli jak dzieci, abyśmy byli ostatni z ostatnich. Tego możemy uczyć się od Maryi, wchodząc w relację z Maryją, matką królową.